Sąd Okręgowy w Poznaniu wymierzył karę dwudziestu pięciu lat pozbawienia wolności dla Bogdana K. z Nietążkowa, który latem dwa tysiące dziesiątego roku zamordował swoją żonę. Tragedia rozegrała się w okolicach Prusimia, gdzie na obozie przebywali małoletni synowie małżonków. Sąd nie miał wątpliwości, że oskarżony zaplanował zabójstwo. Najpierw zabrał z domu nożyczki, ale stwierdził, że lepszym narzędziem zbrodni będzie bagnet, po który udał się na kościański rynek. Później już na terenie obozu użył podstępu, by wywabić swoją żonę na rzekomy spacer i tam zadał jej trzydzieści sześć ciosów nożem. Zakrwawioną kobietę znalazła jej siostra. Mężczyzna przyznał się do zabójstwa i szczegółowo opisał okoliczności morderstwa. Biegli psychiatrzy uznali, że Bogdan K. miał pełną zdolność do rozpoznania znaczenia swojego czynu, jednak w znacznym stopniu miał ograniczoną zdolność do pokierowania swoim postępowaniem. Biegli stwierdzili u niego nasilony, reaktywny zespół paranoiczny. Nie jest to jednak choroba psychiczna ani stan wyjątkowy, który uzasadniałby działanie w afekcie. Sąd stwierdził, że postawa oskarżonego podczas procesu była zmienna.
Elementów skruchy początkowo nie sposób się doszukać. W pierwotnych wyjaśnieniach Bogdan twierdził, że wie, że źle zrobił, ale tego nie żałuje. Na koniec tego samego przesłuchania wprawdzie zrobił woltę, stwierdził, że źle się wyraził, bo jego żona była wspaniałą kobietą i żałuje swego postępku. Jednakże w szczerość tych słów należy w tym momencie wątpić. Bezpośrednio bowiem po zbrodni w telefonicznych rozmowach ze swoimi siostrzeńcami stwierdził, że wyrwał chwasta i że teraz będzie spokój. Stając przed sądem, początkowo także nie zdobył się na żaden gest i słowo względem członków rodziny Honoraty.
Oskarżony, przebywając w areszcie, miał dwie nieudane próby samobójcze, jednak zostały one uznane za czyny mające zwrócić uwagę na osobę oskarżonego oraz postawić go w położeniu ofiary, żeby uzyskać łagodniejszy wymiar kary. Sąd stwierdził, że Bogdan K. był manipulatorem, aranżował różne sytuacje, żeby z żony uczynić osobę niezrównoważoną emocjonalnie. Tymczasem Honorata K. była maltretowana przez męża, wyzywana, duszona i poniżana, w czym oskarżonemu pomagała jego matka, teściowa ofiary, a także siostra Bogdana K. Fakty te potwierdziła pierwsza żona oskarżonego, która była traktowana w identyczny sposób.
I w tym sensie członkowie rodziny oskarżonego, utwierdzając go w swym nagannym względem Honoraty postępowaniu, uczestniczyli w swoistej spirali przemocy, jaka miała miejsce w domu oskarżonego. W tym sensie, w ocenie sądu, członkowie rodziny oskarżonego są moralnie współodpowiedzialni za zdarzenie w Prusimiu z dnia siedemnastego lipca dwa tysiące dziesiątego roku. Zabójstwo Honoraty było bowiem jedynie efektem końcowym spirali przemocy.
Bogdan K. wyraził skruchę, w ostatnim słowie zaznaczył, że żałuje tego, co zrobił, przeprosił swoje dzieci i rodzinę żony, podziękował swoim teściom za opiekę nad dziećmi i prosił o wybaczenie. Brat Honoraty K. nie wierzy w szczerość dzisiejszych przeprosin.
Tyle było rozpraw, ani razu nie powiedział, nie wiedział, gdzie jest, jak się czuje, w ogóle nie wiedział, o co chodzi, a tutaj dzisiaj od razu olśnienie, wiedział wszystko, przepraszał nas, to jest śmiechu warte, naprawdę. No to jest gra z jego strony.
Sąd dzisiaj jeszcze wskazał, że moralną odpowiedzialność ponosi też rodzina oskarżonego.
Oczywiście, gdyby rodzice widzieli to, co się tam dzieje, rodzice oskarżonego, czyli matka i siostra, Nie doszłoby do tej tragedii. Oni przy, pozwalali, przyzwalali temu, co tam się dzieje, ukrywali wiele faktów. Niestety siostra była sama i nie mogliśmy w tej kwestii nic zrobić. Nikt jej po prostu nie wierzył, nie? Wszystko było przeciwko siostrze.
Brat i ojciec Honoraty K. byli w tej sprawie oskarżycielami posiłkowymi. Domagali się kary dożywocia. Ojciec ofiary stwierdził nawet, że powinna obowiązywać zasada życie za życie. Prokurator wniósł o dwadzieścia pięć lat pozbawienia wolności i taki też wyrok usłyszał Bogdan K. Rodzina ofiary jest usatysfakcjonowana wyrokiem i nie będzie wnosić apelacji. Monika Kaczmarska-Banaszak, Radio Elka.